Siema, dzisiaj jestem na polskich serwerach i uczę takiego typa, jak skakać i tak dalej.
Mikołaj. Jednym jumpem, hello. Patrz.
Co?
Co zagrać jeszcze?
Jezu, weź nie flexuj!
Jeszcze co?
Ach.
Nie zesraj się.
He?
No to co jeszcze zagrać?
Dobra, idę do ciebie.
No i co, kurde, flexować się będziesz?
To ja tu będę?
Mam cię w dupie, wiesz?
Zaprowadziłem go tam już.
Dobra.
Aha.
Mam cię po prostu w dupie, kurde, flexera jakiegoś.
Uff.
Ma mnie interesować ktoś, kto się flexuje, że na jeden skok skoczył.
Fioletowa małpa.
Super, brawo, dlaczego?
Nie!
Co się stało?
Spadłem!
Jak ty wchodzisz po ścianie?
Normalnie.
Nie. Powalony wall.
Patrz.
Nie lubię fioletowych małp.
Patrz.
Patrz, one latają wszędzie.
Dobra, jesteś. Mordo.
Chodź,
Te małpy
Dużo mi to...
nauczę cię na
wszędzie latają.
Ty.
tej prostej łapie, chodź.
Dawaj.
Dużo mi...
Tu.
Ile?
I jumpujesz tu.
Ty to stąd idź.
Dobrze. Czekaj, bo ja nie umiem skakać.
Idź stąd, kurde!
No i spadłem, no.
Zaczekaj,
Dobra.
Ech.
muszę wykurzyć tu tą małpę.
Jestem tragiczniejszy od ciebie.
Dobra, wywalone, chodź. Chodź.
Co?
Nie rzucaj. Proszę, nie rzucaj.
Co?
Patrz. Robisz tak.
Nie.
Przykładasz rękę tak, nie?
Hej.
No. Tak. I robisz tak.
Hej. O, posłuchaj.
Tyk.
On byś mnie nauczył takich
Kurde, kto rzuca? Kto jest takim...
No.
trików wspólnych ze ścianą?
Na razie musisz się tak uczyć.
Fioletowy.
Tak, tak zrób. Na razie tak zrób.
Też nie potrafię tego.
Dobra, nienawidzę tej gry.
Ej, gdzie jesteś?
Ha?
Ej.
No tu jesteś.
Dobra, nienawidzę tej gry, nie chce mi się tego oglądać.
Dawaj, chodź tu.
<laughs>
No i patrz.
A się zbugowałem.
Tu ręka. No, tylko nie tu.
Kurwa, weź
O,
Tutaj
się
żartuję.
ręka.
Też tego nie potrafię,
śmiać się będziesz ze mnie.
I tam się odpychasz.
Mikołaj. Też tego nie potrafię.
Tak mocno, z całej siły. Tylko o. Dobra, no i dawaj.
No, fioletowe małpy tak latają wszędzie.
Doskoczysz tam na domek?
Patrz, samo
Dupa giga nisko.
Tak?
Giga nisko na dół.
O kurde.
Gościu.
Dupa i lecisz.
Nie rzucaj bomb.
A ty umiesz wspinać się po ścianach?
A jeśli nie doskoczysz, to chodź tu na drobinkę.
Tak.
No to patrz. Bo ty robisz źle rękę, robisz źle rękę.
Na drobinkę.
Nie.
Nie.
I teraz tak.
Ty robisz tak rękę, tak.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak robisz rękę.
Tutaj kładziesz.
Ja tak nie umiem przecież.
Nie zesraj się,
Dawaj.
Tak zrób, tak.
nie możesz tak.
Tu kładziesz rękę.
No.
A nie lepiej tak?
Tak. I robisz odbić i się wybijasz tak do góry.
Patrz, że tutaj. O kurde.
No właśnie to chciałem pokazać, tylko tu jest taki śnieg
No coś powiem.
O, ale patrz, rób tak, nie że na samą górę, tylko bardziej tak w boki, wiesz?
śliski. O dobra, po prostu chodź do domku.
Bo jak będziesz tak cały czas do góry,
Kurde.
Ej, hej,
to będzie cię tak bugować, patrz.
No.
hej, a nauczysz mnie takich tych?
Patrz. Ej. Patrz, będzie cię tak bugować jak do góry, patrz.
Patrz, chodź. Bo widziałem,
Widzisz?
No.
Ja nie umiem tego.
że patrz, niektóre ludzie...
Ale robisz na bok,
Ja tego nie umiem.
Nie?
czy wyżej?
Ale nie Wallruna, tylko tego drugiego, o, tak się odpychasz.
Ja bym zrobił to do góry same, tylko ja mam za mały pokój i ciężko mega wtedy,
Tego takiego, tego?
No.
bo się boję, że walnę w coś.
To jest to samo, co tam było na tych dwóch ścianach.
Ej, fioletowy, fioletowy, stój! Zróbmy deal!
Tylko trochę inaczej.
Ej, udało mi się.
O kurde, poszedł do góry.
Dawaj.
Jak mi się udało.
To jest trudniejsze czy łatwiejsze?
Fioletowy! Fioletowy!
Trochę trudniejsze.
Fioletowy, stój! Zróbmy deal!
A.
Coś tam widzę.
O kurde.
Ale jak wam za ciężko, to sobie zróbcie tak.
No dobrze idziesz.
O właśnie jak on.
O kurde.
Kończę.
O nie.
O, koniec.
No czemu ja?
O.
Mikołaj.
Ha!
Fajną mam koszulkę?
Nie, jak mnie złapiesz, to wychodzę i już z
Nie wiem.
A?
tobą nigdy nie gram, więc...
Fajną mam koszulkę?
To jeszcze jest gorsze.
Tak. O.
Królu.
Ej, weź tak zrób rękę. Zrób tak rękę. Czekaj, weź tak, daj.
Uważajcie, stara rura do was idzie!
No weź tak zrób rękę.
Uważajcie, lawa monkey.
O kurde. No to...
Pomóż mi.
Mamy bransoletki.
Ale walnęłem.
Ej, chodź, chodź na chwilę. Chodź.
O.
Nie, ruska czapka złapana.
Kiedy tu
Chodź na chwilę, chodź.
Ruska czapka złapana.
Coś
Nie.
Mordo, chodź. Chodź. Chodź na chwilę.
O kurde.
Chodź do drzewa.
Chodź. Let's go.
Nie! Nadepnęłeś na mnie, czemu?
Ten czerwony jeszcze.
Dobra, chodźcie. Chodźcie się uczcie, a nie. A nie spróbuję złapać ich. Nie no, my sojusz czerwony.
Dobra, no i chodź tu, chodź tu, nie! Patrz. Weź tu przytrzymaj. Czekaj. Czekaj chwilę.
Co ty robisz?
No jesteśmy w znajomych. Tu mnie, tu.
To rzucaj.
Nie, <laughs> tam nie, nie, nie.
Tu masz.
Gdzie tutaj ma?
Tam na górze.
Aha.
Fioletowy.
No Jezu, wszyscy są na górze.
To ty masz tyle, ty masz 4
O!
Tam na
znajomych?
I?
górze.
Mhm.
Nara!
Mam tylko jedną rzecz.
Ej, pokazać ci mam.
Mam tylko jedną rzecz zakup.
Pokazać ci.
Kogo?
Ja mam taką zabawkę.
Mam tylko jedną rzecz zakup. Ja mam takie coś.
O, zarąbista.
Kurde, nie, ja pierdzielę tą grę.
Jak?
Szybko.
Za 500 było.
Ja mam taką czapkę i mam taką
Patrz. Robisz tak.
Dawaj się, Mikołaj.
czapkę.
Robisz tak, nie? I raz, dwa, trzy.
On umie.
Raz, dwa, trzy.
Bratek, my to
A od ilu gra?
Ej, ile masz Shiny Rocksów?
Ale patrz!
Chodź zobaczyć, ile masz Shiny Rocksów.
Ale ty robisz tak! Patrz!
Bratek, my to jak tak.
Ja mam ogólnie 0, bo dzisiaj kupiłem.
Stój! Nie odpalaj się tak.
A, to czemu
Patrz, robisz
Ej, tak się pytam, bo...
nie nosisz?
tak, tak.
Ej, tak się pytam, jak ty mnie złapałeś, jak ja na bok poleciałem, ja tutaj poleciałem, a ty byłeś tu.
Nie wiem, bo tak nie chcę. Wolę bez.
No bo może byś wiedział, że jest taki coś trik?
Wiedziałeś, że można to wytestować?
O nie, chce mi się
O?
No chodź tu do lustra.
grać.
Udało się chyba.
Nie.
A ta?
Normalnie. Ruska, ej, ruska czapka.
No i patrz, wybierz sobie coś tu.
Ruska czapka, patrz. Nie rób se tak, tylko zrób se tak. Albo wyżej.
Dobra. Dawaj na foresta.
Widzisz, że Ja mogę nauczyć kogoś grać, ja jestem najlepszy w tą grę.
Ej, chodź, dawaj.
Nie, tak.
Nów uch.
Ale teraz mam inną metodę, chodź tu.
Ale patrzcie! Ej, patrz, mogę nauczyć kogoś grać.
Zobacz, jaki szybki jestem, zobacz.
Dobra, to zrób tak, chodź tu.
To koniec, więc cześć.